Cześć, witamy Was wszystkich. Nadszedł ten czas. Dzisiaj pierwszy odcinek You Got a Ticket, czyli podcastu o codzienności w dziale I T.
Ja jestem Dorota, razem ze mną jest Marcin i wprowadzimy Was nie tylko, nie tyle w świat I T, ale opowiemy o tym, jak inni radzą sobie z problemami codziennych ticketów.
Dokładnie, tak naprawdę każdy odcinek będzie oparty o nowe zgłoszenie, o nowy ticket. Dzisiaj tematem przewodnim będzie onboarding pracownika.
On... Tak, onboarding pracownika od tej strony przygotowania przez I T sprzętu, tak? E, czyli dostaliśmy e, właśnie zgłoszenie, że przychodzi do nas Jan Kowalski e, i jako dział I T, jako nasi technicy, szanowni, musimy takiego pracownika doposażyć. E, I tak naprawdę od czego zaczynamy? E, Co, co musimy zrobić w ramach takiego zgłoszenia?
No właśnie, tak naprawdę no w każdej firmie pewnie realia są inne. Czyli dział I T dowiaduje się w dzień przyjęcia pracownika o jego przyjęciu, nie dostaje żadnych dokumentów, tak naprawdę nie jest określone, co mają dla, dla niego przygotować, jak przygotować, ani co potrzebuje tak naprawdę do zaczęcia pracy, więc myślę, że właśnie ticket w systemie helpdeskowym będzie idealnym rozwiązaniem, ale to już chyba twoje podwórko, Dorota, więc jeżeli mogłabyś rozwinąć, co w takim systemie właśnie ticketowym również może dział I T dostać, powiedzmy od biznesu, od kadr, od H R-u.
Znaczy tak, no w naszym tickecie znajdują się podstawowe y, zadania, tak? Czyli wiemy, że musimy przygotować y, konto w Active Directory, e, musimy przygotować komputer dla takiego pracownika e, i tam jeszcze chyba nawet jakaś komóreczka się znajduje, czyli te, tego typu e, rzeczy. E, też mamy rzeczy związane z zadaniem uprawnień, to wydaje mi się, że już będzie powiązane z zadaniami A D. E, I od tego chyba zaczniemy, tak? Czyli pierwsza czynność, e, utworzenie w ogóle to, żeby zaistniał ten pracownik u nas, czyli utworzenie mu konta w A D. Tylko pytanie, jak zrobić to y, sprawnie, łatwo i według jakichś przyjętych ogólnie standardów, tak żeby to było ujednolicone dla wszystkich.
Mhm. Czy spotkałaś się kiedyś u swoich klientów tak naprawdę, u swoich klientów, którzy korzystają z systemów helpdeskowych, service deskowych, bo oczywiście tutaj te systemy helpdeskowe można rozwijać, czy spotkałaś się z automatyzacją, czyli na przykład z połączeniem systemów do tworzenia na przykładzie szablonów użytkownika razem z dostępami, razem z G P O. Tak naprawdę taki szablon ma wyglądać jak konto w Active Directory, czyli od działu poprzez adres mailowy i tak dalej. Czy któryś z Twoich klientów korzysta z takich automatyzacji?
Znaczy, ja zawsze bardzo gorąco polecam tego typu automatyzację, tak? Integrację pomiędzy różnymi systemami e, po to, żeby usprawnić czynności, które nasz technik, nasz pracownik musi wykonać. Dlatego, że im bardziej będziemy się zastanawiać, co w ogóle dać takiemu pracownikowi, jakie uprawnienia, czy do, do jakiego unitu go dodać, tym jest większe prawdopodobieństwo, że gdzieś ktoś popełni błąd albo same konta będą w sposób przypadkowy zakładane. Także tego typu integracje nawet nie tyle, że widziałam, ale uważam, że powinny być standardem po to, żeby, żeby ta praca była łatwiejsza.
Tym bardziej, że nie wiem, czy wiecie, ale część tak naprawdę akcji związanych z tworzeniem chociażby konta w Active Directory możecie przenieść już na H R. Czyli udostępniając H R-owi, naszemu dział-, działowi kadr, taki system, w oczywiście ok-, określonych, określonych funkcjonalnościach, bo to my jako administrator.
Znaczy no, na pewno mocno ograniczony, tak? Bo H R same będą się bały w ogóle poruszać w takim narzędziu, tak?
Właśnie, właśnie, czyli tak naprawdę H R dostanie tylko i wyłącznie szablon, gotowy szablon, powiedzmy pracownika działu marketingu i one tam mogą te podstawowe informacje wypełnić, typu imię, nazwisko, stanowisko, e, co potrzebne jest na przykład do założenia adresu mailowego. Taki szablon idzie już za pośrednictwem właśnie systemu chociażby helpdeskowego, service deskowego do właśnie I T i to oni uzupełniają resztę, akceptują to i automatycznie system przenosi to tak naprawdę do domeny.
Znaczy mówisz, że jakby dział I T uzupełnia resztę. Pytanie, czy jakby pewne elementy na podstawie powiedzmy jakiegoś standardu zatrudnienia, czy na podstawie stanowiska nie mogłyby być już odgórnie zdefiniowane przez kogoś, kto by zdecydował, co dany pracownik ma dostać, do jakich grup ma zostać przypisane, czyli de facto do czego ma mieć uprawnienia. No pytanie, czy nie lepiej iść w tym kierunku tego typu automatyzacji?
Jak, jak najbardziej tak, mamy wiele możliwości, tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak przygotujemy szablon. Moż-, mogą to być pola checkboxowe, mogą to być pola wielokrotnego wyboru, pola zablokowane już z opcją nadaną odgórnie, chociażby właśnie pod dział, do którego jest zatrudniony nowy, nowy pracownik. Więc tutaj wszystko zależy te, od polityki, a także od norm przyjętych w organizacji, ale oczywiście możemy coś takiego, coś takiego zrobić.
Mhm. No tak, i tego typu podejście na pewno eliminuje błędy, które mogą powstać, eliminuje sytuację, gdzie nawet zupełnie przez przypadek pracownik dostał albo za małe uprawnienia, albo zbyt duże uprawnienia do jakichś obszarów. Także jakby polegając na tej pierwszej czynności, którą robimy zazwyczaj, kiedy dostajemy informację, że ktoś do nas przychodzi, myślę, że będziemy mogli na pewno w jakiś sposób to usprawnić i przyspieszyć także, już abstrahując od konieczności wyklikiwania pewnych rzeczy w G P O, jeżeli byśmy tradycyjną metodą zakładali takie konto, no to możemy właśnie iść w kierunku takiej automatyzacji.
Właśnie, właśnie tak naprawdę o to chodzi, o to chodzi, żeby sobie troszeczkę ułatwić to życie, a także zniwelować możliwość błędu.
Dokładnie. Okej, mamy konto W A D. Założyliśmy już naszemu Janowi Kowalskiemu konto W A D. W teorii już jest już naszym pracownikiem, e, <laughs> dokładnie.
W teorii tak, dokładnie.
Natomiast Jan Kowalski musi na czymś pracować.
A naturalne jest to, że naszym narzędziem pracy najczęściej jest komputer.
Właśnie.
Komputer trzeba przygotować, żeby wydać takiemu pracownikowi, trzeba nim odpowiednio zarządzić.
I teraz pytanie, no pracowałem w kilku organizacjach, różnie bywało, jeżeli chodzi o sprzęt, który miał mi nie tyle ułatwić pracę, co przygotować mnie do pracy, a także pozwolić wykonywać obowiązki, do których zostałem zatrudniony. Dostałem, czy niekiedy dostawałem czysty komputer z samym systemem Windows, oczywiście niezaktualizowanym. Musiałem to robić sam. Nie, nie zawsze był dział I T, do którego mogłem się zwrócić. Były to często firmy outsourcingowe, które oczywiście oprócz nas mają tylko, tylko kilkudziesięciu, kilkuset klientów, więc niekoniecznie mają dla nas czas tu i teraz.
Mhm.
I pytanie do Ciebie, Dorota, bo wiem, że to też jest Twoje podwórko. Tak naprawdę no tutaj dzisiejszy odcinek głównie, głównie Twojego podwórka będzie dotyczył. Czy macie na to jakiś sposób, żeby to zautomatyzować, a nawet do mniejszych firm zatrudnić jedną osobę, która y, zdecydowanie da radę y, ogarnąć właśnie takie systemy i zautomatyzować pewne procesy, chociażby tutaj w dzisiejszym odcinku zatrudnienie pracownika, y, samodzielnie i automatycznie poprzez y, wspomaganie systemami.
Znaczy, przede wszystkim, tak jak mówisz, te obszary moglibyśmy w jakiś sposób usprawnić nie tylko w dużych organizacjach, ale też w mniejszych przedsiębiorstwach. Bardzo często, kiedy ja rozmawiam z klientami, no to słyszę jakby argumenty, że my nie potrzebujemy tego typu rozwiązań, które nam usprawnią obszar zarządzania desktopami, no bo my to mamy tam, jesteśmy małą organizacją, mamy pięćdziesiąt komputerów, e, jakoś sobie radzimy, nie? No, no dobra, co to znaczy jakoś sobie radzimy? E, tak naprawdę kończy się na tym, że biega się od komputera do komputera. Sama kiedyś tak pracowałam, bo moją karierę zawodową zaczynam, e, jak to moje dziecko twierdzi, w czasach, kiedy dinozaury żyły. E, więc wtedy przynajmniej nie były popularne tego typu narzędzia, no to robiłam kilometry e, na pięterko do, do pań księgowych, które wiecznie miały jakieś problemy. Gdybym...
Pewnie wtedy nie było nawet obiegówek, więc one same nie wiedziały, co ty dostaniesz albo co masz.
No nie, obiegówki były, ale, ale one na przykład miały ciągle problemy z tymi komputerami, nie?
Były? Ja, ja pamiętam czasy w ogóle delegacji papierowych, że rzeczywiście każdy punkt wpisywało się ręcznie, było trzeba mieć pieczątki z miejsc tak naprawdę, w których się było, więc no zaczynaliśmy w dziwnych, trudnych czasach właśnie dlatego no takie kampanie, takie pokazy, tak naprawdę dzielimy się swoją wiedzą, żebyście wiedzieli, że wiele rzeczy już można zautomatyzować.
Wiesz... Dokładnie. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak to wszystko poszło szybko do przodu, tak? To, że ja mogę zarządzać tutaj, z miejsca, gdzie jestem, komputerami, które są rozlokowane na całym świecie. No ale jakby wróćmy do przygotowania tego komputera, tak? Po pierwsze, W momencie, kiedy pracownik ma dostać komputer, już na podstawie stanowiska, na które będzie zatrudniony, powinnam być w stanie określić przynajmniej, co na tym komputerze się ma znaleźć. Ale fajnie, gdyby system myślał za mnie w tym temacie. To już w ogóle jest luksus. Więc takim pierwszym krokiem, pierwszą rzeczą, jaką e, powinniśmy wykonać, no to wiadomo, trzeba dostosować system Windows, ale to zajmuje czas. Więc po co za każdym razem klikać w tym systemie, żeby tam wszystko zainstalować, do, odinstalować? Wdróżmy gotowy system operacyjny. Skorzystajmy z jakiegoś narzędzia do e, deploymentu systemów operacyjnych, takich golden image'ów e, i stwórzmy sobie e, golden image spersonalizowany pod każde stanowisko. Tam już będziemy mieli tą podstawę, podstawę czy to oprogramowania, konfiguracji, jakichś może, nie wiem, skrótów, czegokolwiek, która jest potrzebna właśnie na tym konkretnym stanowisku, w tym konkretnym miejscu pracy.
Czyli rozumiem, że można to przyrównać, tak jak wcześniej wspominaliśmy o szablonach w Active Directory, które same zapisują się w natywnym środowisku domenowym. Tutaj tworzymy paczkę konfiguracyjną, którą wysyłamy na komputer. Ona się instaluje, konfiguruje, aktualizuje, czy też podnosi do najwyższych wersji.
Znaczy, na razie y, powiedziałam Tobie o tym, że wysłaliśmy jakiś obraz, tak? I tu faktycznie ten obraz może być lekko przestarzały, bo stworzyliśmy go z pół roku, rok temu. W międzyczasie doszły kolejne potrzeby w konkretnym departamencie. Zmieniły się systemy, które używamy, bo kupiliśmy na przykład coś innego do obróbki graficznej dla marketingu i nie korzystamy już ze starego narzędzia. Więc jakby kolejnym krokiem po wysłaniu takiego obrazu, on już jest na naszej maszynie, kolejnym krokiem będzie właśnie dostosowanie tego, co tam się dzieje. I tutaj są trzy obszary. Pierwszy obraz to są w ogóle konfiguracje, tak? Czyli to, w jaki sposób nasza maszyna ma funkcjonować dla, dla naszych pracowników, dla tego działu. To mogą być konfiguracje związane chociażby z pocztą e-mail, ale też pewne blokady, tak? Tam, gdzie mamy pracę na przykład z danymi bardzo wrażliwymi, możemy w odpowiedni sposób zarządzić portami U S B, zablokować te porty pracownikom po to, żeby jakby nie wyciekały dane wrażliwe dla przedsiębiorstwa. Nawet no, pracownicy przez przypadek mogą coś zrobić, tak? Nie oczekujmy, że wszyscy będą w pełni świadomi, jakie są zagrożenia z dziedziny cyberbezpieczeństwa i, i co na nich czeka.
No niestety cały czas borykamy się tak naprawdę z problemami natury hasła na tablicy. No to już troszeczkę przestarzałe rozwiązania, natomiast cały czas się zdarza, zdarzają.
To nie jest już tak źle. <laughs>
No na szczęście gdzieś ta, to cyberbezpieczeństwo, ogólnie bezpieczeństwo W sieci bezpieczeństwo tak naprawdę pracy no, ewoluuje, więc ludzie się rozwijają, ludzie się edukują i zdobywają nową wiedzę, ale tak jak mówisz, no jeżeli możemy to z automatu skonfigurować i uniknąć potencjalnych pomyłek, no to jak najbardziej sytuacja idealna.
Znaczy z hasłem na tablicy już jest pół biedy, bo coraz rzadziej się spotyka i jest ta świadomość, że chociaż w notatniczku to najwyżej zapisać, co i tak jest oczywiście złe, ale już nie na tablicy, pół biedy. No ale faktycznie tak, pracownicy nie mają, nie mają tej świadomości. Inna kwestia jest taka, że jeżeli pracownik trafia do jakiegoś departamentu, mieliśmy już gro konfiguracji, które wcześniej były dla tego działu przygotowane. Tak, więc teraz nie wyobrażam sobie przeklikiwać, na przykład sprawdzać czyjś komputer, co ja na tym komputerze zainstalowałam, co ja tam dodałam, żeby czyjś inny zrobić tak samo. Jeżeli chcemy już e, działać jakby w tym kierunku, w kierunku automatyzacji, stwórzmy, e, znaczy przede wszystkim używajmy oprogramowania, które pozwoli nam na automatyczny deployment takich, takich konfiguracji, chociażby na podstawie tego, do jakiego O U są dodani pracownicy, w jakim dziale się znajdują, czy też ewentualnie jakiejś innej grupie niestandardowej, którą utworzymy według jakichś parametrów ściśle określonych. I dzięki temu, jeżeli mamy dobry soft i pracownik znajdzie się w jednym z tych wytycznych, komputer takiego pracownika zostanie odpowiednio dodany do tych wytycznych, no to automatycznie te wszystkie wcześniejsze konfiguracje powinny spłynąć przy pierwszym uruchomieniu komputera.
Mhm.
Czyli de facto ta maszyna już jest gotowa, tak? Przynajmniej wstępnie jest gotowa, bo już mamy ustawioną ją.
Właśnie. Mamy wstępnie ustawioną maszynę, mamy przygotowany system operacyjny, paczka poszła, jest zainstalowana na komputer, wydajemy komputer pracownikowi. I on zaczyna pracować.
Mhm.
I teraz, no, y, jesteśmy w czasach, gdzie praca zdalna bardzo mocno poszła do przodu, ewoluowała, przepraszam.
Powiedz to jeszcze raz.
Natomiast ewolucja pracy zdalnej.
<laughs>
E, I w takim odniesieniu, czy takie systemy właśnie, które no, mają deployment, oprogramowanie, deployment systemów operacyjnych, również pozwalają nam zdalnie łączyć się do tego użytkownika końcowego, no bo wiadomo, że zawsze może wyniknąć jakaś sytuacja nagła. No i fajnie, gdybyśmy w tym systemie właśnie, wchodzimy do systemu, wiemy, co to jest za komputer, wiemy, co tam jest i yy, właśnie z tamtego miejsca również łączymy się zdalnie yy, z użytkownikiem końcowym.
Znaczy, powiem Tobie tak, że jakby ten problem nie tyczy się tylko i wyłącznie obecnej sytuacji, gdzie pracownicy chętniej i częściej pracują z domu i, i jesteśmy na home office'ach. To są elementy, które pojawiały się już wcześniej, bo mieliśmy gro pracowników, które pracowało gdzieś w terenie, nie, niekoniecznie cały czas w jednym biurze. Byli to pracownicy tak zwani lotni czy, czy też mobilni.
I faktycznie dobrze jest zarządzać tymi komputerami również wtedy, kiedy one łączą się gdzieś z siecią w, w terenie. Nie wiem, czy pamiętasz, bo ja nie pamiętam, kiedy ty przychodziłeś, ale czy ty jeździłeś w delegację?
E, byłem kilka razy.
<laughs> Byłeś kilka razy, no.
Byłem kilka razy dokładnie. Zdarzyło mi się.
Okej, no to teraz e, pewnie pamiętasz, jak e, wracając z delegacji stawaliśmy na stacji benzynowej po to, żeby się szybko połączyć jeszcze z hotspotem, nie wiem, w znanej sieci, e, w znanej sieci restauracji e, i coś jeszcze zrobić, <laughs> tak, i coś, i coś jeszcze szybko zrobić, no bo trzeba dosłać jakieś materiały, informacje, złożyć zamówienie.
Pewnie. Pod złotymi łukami zwanej.
To są takie punkty newralgiczne, tak? I to są te momenty, kiedy raz, że musimy też zadbać o bezpieczeństwo tych komputerów, a dwa, bardzo często jeżeli nas nie było cały tydzień, no to to były jedyne momenty, kiedy nasze I T mogło coś wysłać na nasze komputery, bo akurat się łączyliśmy z tą siecią.
Tak.
I, i faktycznie jakby dobre oprogramowanie, przynajmniej oprogramowanie, które ja znam i polecam bardzo serdecznie, pozwala nam zarządzać tymi komputerami właśnie w takich momentach, nie tylko w biurze, ale stosując agenta i otwierając narzędzie odpowiednio zabezpieczone na świat, możemy za- zarządzić komputerami, które raz będą w pracownik- u pracowników w domu w trybie ciągłym.
Mhm.
Znaczy w trybie ciągłym wtedy, kiedy jest podłączone do internetu, możemy coś wysłać. Nie, nie tylko wtedy, kiedy ono jest połączone V P N-em z naszym biurem. Dwa, no te, te komputery pracowników tych mobilnych, którzy jeżdżą, którzy łączą się po prostu z hotspotów. I tutaj też bardzo fajnie warto zwrócić uwagę, jeżeli dobieramy właśnie narzędzie pod takim kierunkiem i mamy właśnie tego typu pracowników, zwróćmy uwagę, czy narzędzie będzie miało możliwości na przykład do konfigurowania prędkości przesyłania łącza, tak? Czy będzie miało możliwość dostosowania pulpitu zdalnego do tej drugiej strony.
Mhm.
No bo fajnie, jak jestem w biurze, mam światłowód, świetny internet, tak? Ale w domu ja mam L T E, jeśli jest dobrze, bo na przykład ja mam bardzo kiepski internet w domu.
No właśnie.
Jeżeli jestem, łączę się z tym hotspotem, no to też nie oczekujmy tam jakichś superlatyw, jeśli chodzi o internet.
Pewnie. No ja mam to szczęście, że gdzieś tam światłowód pomyśleli i doprowadzili. Co prawda nie jest, nie jest idealnie, no bo mamy zakłócenia, natomiast no jest to wyjście raczej bez, bezawaryjne.
No tak, no ale to też, tak, to też wpływa na to, na, na jakość połączenia z tym komputerem. Mówisz, że są zakłócenia, nawet na światłowodzie może być jakaś nagła przerwa w dostawie. No to jeżeli decyduję się na narzędzie, które ma zarządzać moimi desktopami, to oczekuję, żeby ono miało jakby tak, możliwość takiej konfiguracji, czy też tego typu zabezpieczenia, żeby przewidziało ewentualności W braku dostępu, w przerwie, może w przerwie dostępu do internetu. W związku z tym no, możliwość jakby przewidziało to, że trzeba powtórzyć wysyłkę pakietów.
Właśnie, właśnie. Chciałem, chciałem o tym wspomnieć, ponieważ byłem też na spotkaniu z jednym z członków twojego zespołu, z naszym znajomym i właśnie o tym mówił, że możemy ustawić kilka, kilka jakby dat odpytania, czyli jeżeli w godzinach biznesowych w dzień X ta paczka nie przejdzie z jakiegoś typu, z jakiegoś powodu, ponieważ komputer nie odpowiada, to możemy ponowić próbę automatycznie z samego systemu i my jako administratorzy też nie do końca musimy o tym pamiętać, bo to system odpyta kilkukrotnie tamten komputer, natomiast jeżeli po ostatniej próbie nadal ta paczka nie będzie miała dostępu do stacji końcowej, no to wtedy chyba dostaniemy powiadomienie.
Tak, tutaj w tym przypadku będziemy poinformowani o tym, że coś poszło nie tak i, i nie mogliśmy się dostać. I te próby są tak naprawdę podejmowane nie tylko i wyłącznie w jakichś taktach, czyli w cyklach, ale też możemy na przykład podjąć próbę wysyłki podczas logowania do systemu, bo co z tego, że ja ustawię trzy takty w ciągu powiedzmy tego tygodnia, jak pracownik jest dwa tygodnie na urlopie, więc i takiego komputer mi nie odpowie, bo pewnie leży gdzieś w biurku schowany, nie?
No właśnie.
Więc następna próba niech nastąpi dopiero jak pracownik będzie się logował do, do systemu.
A na przykład y, tworzenie systemu zabezpieczeń, bardzo częstym tutaj rozwiązaniem jest BitLocker. Czy z poziomu takiego systemu, o którym rozmawiamy, z poziomu systemów, o których rozmawiamy, bo tych systemów troszeczkę na rynku jest, Twoim zdaniem powinna być funkcja od razu konfiguracji BitLockera?
Uważam, że tak. Jakby no do tej pory mieliśmy trochę większą swobodę działania, bo pracownicy byli w biurze, pojawiali się w biurze, mogliśmy na nich wpłynąć w różny sposób. <laughs> Mówię w różny, bo to różnie bywa.
Dokładnie.
Natomiast i tak wiem z mojego doświadczenia, że jeżeli I T mi coś każe, to i tak to odkładam w nieskończoność, tak? A więc jeżeli narzędzie, które dobieram, ma funkcję wymuszenia szyfrowania <laughs> i to takiego permanentnego wymuszenia, no to uważam, że to jest duży plus, bo mam wtedy pewność, że jesteśmy zabezpieczeni.
Nasz wspólny klient, jeżeli chodzi o wymuszanie. Ciekawa sytuacja, ponieważ wdrażał właśnie narzędzie serwis deskowe i zaczynał od helpdesku, czyli tak naprawdę od ticketów. I przed systemem większość zgłoszeń telefoniczna, mailowa, użytkownicy nie do końca wiedzieli, czego chcą, e, siadł internet, więc dziesięć telefonów z tym samym problemem i wdrożyli właśnie system helpdeskowy. I jak nauczyć właśnie tych użytkowników końcowych, żeby robili to przez portal samoobsługowy, żeby robili to e, przez bazę wiedzy, odłączył telefony.
Znaczy wiesz, to jest temat zrzekania.
Wiem, wiem, w niektórych organizacjach można, w niektórych nie.
<laughs>
On akurat dostał zgodę, odłączył telefony i siłą rzeczy, jeżeli miało działać, to po prostu musieli nauczyć się korzystać właśnie z jednego punktu kontaktu, tak to nazwijmy.
No nie wiem, czy tak naprawdę będę w stanie coś pomóc, ale no bo to jest temat, z którym mierzy się każda organizacja i jest to temat bardzo ciężki.
Więc
Natomiast ja widziałam bardzo fajne metody.
pewnie,
Jeden z moich klientów w ogóle zanim pojawił się system helpdeskowy, zanim został porządnie wdrożony, już robił promocję wśród swoich pracowników, informował, miał bardzo ładne banery działu I T, w których informował, jakie będą, czy jakie są w ogóle metody kontaktu z nimi. Tam właśnie między innymi promował system helpdeskowy. Także można iść tą drogą. Tutaj dużo będzie zależeć, jakich mamy ludzi w organizacji, bo możemy mieć bardzo opornych.
pewnie.
Są też metody, gdzie możemy mocno na przykład wpływać na S L A, jeżeli mamy zgłaszane sprawy drogą inną niż system helpdeskowy, niż portal samoobsługowy. I to też jest często spotykana praktyka, ale prawda jest taka, że jeżeli mamy bardzo opornych ludzi, to nic nie pomożemy.
No to nic z tym nie zrobimy.
No dobrze, że, dobrze, że tutaj w ogóle była odgórna jakby zgoda, aprobata, no bo jeżeli góra nie daje tej aprobaty, to często ciężko jest na, na tych niższych pracownikach coś wymusić.
Tutaj fajnie akurat odbiło się to biznes, o tym będzie pewnie w innym odcinku, do tego wrócimy, biznes I T. Natomiast tam biznes zainwestował w system, więc naciskali, żeby ten system był wykorzystywany. Więc tutaj był z-, nacisk z dwóch stron, ale wrócimy do głównego tematu, bo troszeczkę...
Mhm. No bo strasznie, strasznie odbiegłeś nam od głównego tematu.
Tak, przepraszam, chciałem tutaj wtrącić, ale pewnie wracamy i tak naprawdę w komputerze ostatnia kwestia, która mnie ciekawi. Fajnie, mamy przygotowany komputer, mamy aplikację, ale co w przypadku, kiedy potrzebujemy jeszcze jakiejś aplikacji, chcemy ją zainstalować sami, czyli przysłowiowa whitelista, blacklista, e, oprogramowania dla użytkownika końcowego. Czy jest taka możliwość, jak to wygląda i jakie mamy ku temu, ku temu możliwości, żeby to wdrożyć, zaimplementować?
Znaczy whitelisty i blacklisty y, możemy stosować w dwóch przypadkach. Y, pierwszy przypadek jest, y, kiedy pracownikom dajemy, bądź też musimy dać trochę więcej swobody. Mówię tutaj musimy, bo ja się spotkałam też z klientem, który ma, y, jakby pracuje ze środowiskiem deweloperów, więc oni siłą rzeczy, y, to nawet nie byli deweloperzy, tylko testerzy, więc testerzy jakby no musieli często doinstalowywać sobie nowe oprogramowanie, czy, czy też wrzucać na te komputery coś nowego. Więc po, y, oni musieli dostać trochę więcej swobody. Y, natomiast nadal chcemy kontrolować, y, żeby na tych komputerach znalazło się to, co powinno, a żeby nie było tego, co nie powinno. No i tutaj y, właśnie może pojawić się taka y, blacklista i, i w tym momencie raczej bym w, działała w takim modelu, mm, że zablokowała oprogramowanie, którego nie dopuszczam, ale y, dała im y, może też jakąś black, y, whitelistę, No i oprogramowanie, które będę monitorowała, co jeszcze tam poza tym używają. Ale mamy też obszary, gdzie no znowu tu się odwołam, pracujemy z danymi wrażliwymi, gdzie mamy dostęp może do jakichś danych finansowych przedsiębiorstwa, do danych pracowników, tak? I to, jest, to są obszary, gdzie trochę bardziej restrykcyjnie powinniśmy podejść do, do zasad bezpieczeństwa. I tutaj bym już raczej pozwoliła pracownikom korzystać tylko i wyłącznie z oprogramowania z whitelisty, tego, które dopuszczam w tym, w tym dziale. Analogicznie, bo powiedziałeś w tej chwili o programach, ale co z przeglądarkami? Tak? Też dostosujmy je. Też niech te przeglądarki będą w ten sposób dostosowane, że jeżeli mamy obszary, gdzie pracujemy stricte z tymi wrażliwymi danymi, to zabrońmy pracownikom raz, że może wchodzić na jakieś podejrzane strony, zastosujmy jakieś filtry dodatkowe, zabrońmy, nie wiem, zapisywania chociażby haseł.
Pewnie. Kontrola rodzicielska.
<laughs> Nie, może bez przesady. Kontrola rodzicielska jest bardziej surowa. Ale, no ale wiesz, zabezpieczmy pracowników, żeby nie było tych potencjalnych źródeł wycieku, nie?
No i zabezpieczmy organizację, no bo
No tak, no dane, które mamy, to jest najcenniejsza rzecz tak naprawdę, nie?
właśnie. Dobrze. Czasu coraz mniej, zbliżamy się ku końcowi tak naprawdę, więc za momencik podsumowania, ale chciałbym wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. O ile komputer jest must have, to nie da się ukryć, że w tych czasach urządzenie mobilne, tablet przedstawicielski, telefon komórkowy jest równie ważnym narzędziem, ale z tego co wiem, poruszymy to w innym odcinku.
Znaczy tak, ja dzisiaj może tylko powiem tyle, że jeżeli wydajemy tego typu sprzęt pracownikom, to faktycznie on też powinien być odpowiednio zabezpieczony. A jednak nadal, mimo dużej świadomości, większej już świadomości, nadal w wielu organizacjach jest to obszar, że tak powiem, niezagospodarowany, tak? Czyli po prostu dajemy telefon, dajemy kartę SIM i pracowniku rób co chcesz. I, i tutaj jednak ta świadomość powinna być trochę większa. Pamiętajmy chociażby o podstawowych rzeczach, żeby zarejestrować sobie w jakimś narzędziu taki telefon w trybie korporacyjnym, żeby w pełni nim władać, żeby sobie dać taką furtkę jakiegoś chociażby wyczyszczenia danych w momencie, kiedy telefon zginie. Natomiast to, co mówisz, jakby to będzie temat na inny odcinek, bo myślę, że jest dosyć szeroki i, i że powinniśmy porozmawiać o tym, w jaki sposób w ogóle zabezpieczyć telefony komórkowe.
Pewnie, pewnie. Moi drodzy, no zbliżamy się powolutku do końca, więc myślę, że czas na podsumowanie. No i chcielibyśmy podliczyć tak naprawdę plusy, plusy automatyzacji, poczynając od A D Managera, gdzie mamy kooperację dwóch działów, czyli powiedzmy H R i I T. E, mamy budowanie norm i procesów w organizacjach, żeby rzeczywiście, tak jak przedstawiliśmy, wszystko szło jednym torem.
Znaczy ja myślę, że niezależnie od tego, o którym systemie będziemy mówić, e, nieważne co wybierzemy, jeżeli mamy automatyzację, to one w pierwszej kolejności e, usprawnią nam naszą pracę, tak? I to wydaje mi się, że jest największy plus. E, Jakby kolejnym takim elementem to będzie standaryzacja, która wyeliminuje ewentualne błędy. I, i jakby to też dla mnie z punktu widzenia osoby, która no, jest fan, fanką tego typu rozwiązań, fanką standaryzacji, automatyzacji, wydaje mi się, że, że w takiej codziennej pracy mocno by to pomogło mi.
Czyli tak naprawdę kompresujmy swoje zadania, e, twórzmy jak najmniejsze paczki z jak największą ilością danych, żeby zyskiwać czas i żeby bezbłędnie obsłużyć tak naprawdę nasze stanowisko pracy, żebyśmy uniknęli
Tak, wiesz, pamiętaj, że ludzi w I T jest mało, tak? A zadań nam przybywa, bo praktycznie coraz więcej obszarów w przedsiębiorstwie gdzieś zahacza o, o te działy, tak, jest zautomatyzowanych, zahacza o działy I T, a my tym wszystkim musimy zarządzać.
zautomatyzowanych.
I sobie nie poradzimy bez automatyzacji. To tak w skrócie na koniec.
Dok- <laughs> dokładnie. Nic dodać, nic ująć. Super to podsumowałaś. Nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Was na kolejny odcinek, który już wkrótce, a na ten moment możecie nas śledzić na Spotify, Apple Podcast i YouTubie. Do zobaczenia.
Ja bardzo dziękuję, tak, dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki, Dorota. Nie chcę już z nim gadać, jest taki nudny.